Jako radni dostawaliśmy sygnały, wspólnie z radnym Rafałem Dębskim, dostawaliśmy sygnały od mieszkańców o potrzebie pomocy mieszkańcom w walce o swoje prawa, czyli o to, żeby tutaj nie powstało składowisko odpadów. Stąd też wyszliśmy z inicjatywą zwołania protestu oraz innymi działaniami, o których zaraz powiemy, po to, żeby tą inwestycję zatrzymać. Naprawdę już dużo wcześniej, ale od marca rzeczywiście jest procedowana decyzja, która w mojej opinii była ukrywana przed mieszkańcami. Urząd Miasta ma służby informacyjne, ma siedem etatów osób, które powinny informować mieszkańców o różnych ważnych dla, dla nich, dla ich życia rzeczach, a skupiało się, czy ten wydział skupiał się tylko na promocji imprez, promocji zdjęć prezydenta, natomiast tak ważna informacja była gdzieś tam ukryta w środku B I P u i mało kto miał szansę ją, z nią się zapoznać.
Jak pan rozmawia z mieszkańcami, czego oni się obawiają?
Tego, co wszyscy ludzie, którzy martwią się o to, że obok nich powstaje inwestycja, która jest niebezpieczną inwestycją, która w razie jakiejś awarii, problemów może wywołać zagrożenie dla bezpieczeństwa, dla życia, dla zdrowia, może wywołać zagrożenie dla środowiska naturalnego, boją się dostarczania tych śmieci, wzmożonego transportu. Wiadomo, że inwestor zawsze będzie zapewniał, że wszystko będzie w porządku, że nie jest to szkodliwe, natomiast praktyka pokazuje w różnych miastach, że bywa różnie. I ja jako radny powiem w ten sposób, centrum miasta nie jest miejscem, centrum miasta i jego okolice nie jest to miejsce, gdzie tego typu inwestycje powinny być lokowane.
Szanowni Państwo, eksperci, z których, że tak powiem, skorzystałem, analizując wszystkie dokumenty i akta sprawy w wniosku, który został tutaj złożony o śmietnisku, ja to nazywam rzeczy po imieniu, wskazuje na to, że są możliwości zablokowania tej inwestycji. W komunikacie prasowym wydanym przez prezydenta miasta Radomska wybrzmiało na koniec jego konferencji, że jeżeli firma spełni wszystkie wymogi formalne, on taką decyzję będzie musiał wydać. Okazuje się, że gdyby pan prezydent przeanalizował właściwie kartę informacyjną tego przedsięwzięcia, to wiedziałby o tym, że są podstawy prawne ku temu i formalne, aby tej inwestycji po prostu tutaj nie było. Dlatego dziś tutaj jesteśmy i mówimy stanowcze nie. Dlatego dziś tutaj mówimy prezydentowi, żeby zastanowił się nad tym, czy chce nadal sprawować urząd prezydenta miasta Radomska i czy chce to robić dobrze. No bo jeżeli sobie z tym po prostu nie radzi, no to ja z tego miejsca wzywam go do tego, żeby zdał mandat, który powierzyli mu mieszkańcy miasta Radomska, który to upoważniał go do tego, żeby o nas dbać i robić wszystko, żebyśmy czuli się w tym mieście bezpiecznie.
Co z tej karty wynika o tym składowisku?
No to jest dokument dość skomplikowany. W tym momencie nie będę przytaczał szczegółów po to, aby nie dawać też argumentów stronie, która wnioskuje o wydanie tej decyzji, do tego, żeby przygotować się lepiej do złożenia tego wniosku. Będziemy to robić, składając określone zawiadomienia do określonych instytucji, blokując skutecznie tym samym tą inwestycję.
Dzisiejsze spotkanie, jakie będzie mieć następstwa?
Dzisiejsze spotkanie będzie miało następstwo takie, że przedłożę Państwu oświadczenie, które na koniec wydamy. Otrzymacie je w formie papierowej, a następnie złożę stosowne dokumenty do instytucji.
Jako do przewodniczącego Rady Powiatu również dotarł Państwa protest, który w pełni popieram, ale o tym za chwilę. Wcześniej pozwólcie Państwo, że troszeczkę przeszkodzę w tym spotkaniu, ale doskonale jako mieszkańcy wiecie Państwo, że na terenie metalurgii działa oczyszczalnia. I to nie od roku, dwóch, tylko od wielu lat. Mówicie Państwo, że źle się mieszka tutaj. Faktycznie nie jest to do dobrego, spokojnego mieszkania dzielnica. Jest dużo zakładów, jest obok, mówiliście Państwo, składowisko, które też nie działa od roku, dwóch czy od pięciu, tylko od bardzo, bardzo dawna, tak jak wspomniana na metalurgii oczyszczalnia. Wiecie Państwo, o czym mówię. Działa oczyszczalnia.
Dwa kilometry dalej.
Prawda?
Dwa kilometry dalej.
Y, y, pan, y, pan Dębski jeszcze niedawno był przewodniczącym Rady Miasta. Pan Łukasz radny.
Jeszcze chwilę zostanie prezydentem.
Pani Magda była radną. Co zrobiliście Państwo, aby zlikwidować? Osiem lat byliście w koalicji rządzącej naszym miastem. Co zrobiliście, aby mieszkańcom tu, tej dzielnicy żyło się lepiej? Dobrze, to tylko, to ty, nie przeszkadzałem Pani. To tylko wprowadzenie. A teraz, proszę Państwa, prawda jest taka, że nie dajcie się manipulować politycznie. Jesteśmy w kampanii wyborczej. Każdy mieszkaniec, proszę dać mi, zanim mnie przekrzyczycie Państwo z platformy, czy mogę, czy mogę dokończyć?
Nie wszystko jest polityką!
Mogę dokończyć? Przepraszam, mogę dokończyć? Mogę dokończyć? Jeżeli tak, to szanowni Państwo, każdy mieszkaniec Radomska ma prawo złożyć do Urzędu Miasta wniosek, co chce robić na swoim terenie. Później trwają odpowiednie procedury, które właśnie trwają odnośnie y, tematu, w którym dzisiaj się spotkaliśmy. Na wspomnianej konferencji prasowej, proszę, abyście wszyscy Państwo sobie odsłuchali uważnie konferencję prasową prezydenta, który wyraźnie powiedział, że jest przeciwny i zrobi wszystko, aby tego składowiska tutaj nie było. Natomiast procedury muszą trwać, procedury muszą trwać. I pozwólcie Państwo, że będą trwały, bo muszą trwać, a jaki będzie efekt, to zobaczymy, porozmawiamy już nie w kampanii wyborczej. Dlatego, szanowni Państwo, Jarku, składowisko wybuduj sobie na swoim podwórku. Pięknie, że protestujecie, jestem z wami, ale ten protest powinien być skierowany do firmy i nie do tej firmy, która była na zdjęciu gazety, bo to nie ta firma jest właścicielem, gdzie tutaj jest neon, tylko inna firma i trzeba protestować do właściciela terenu.
A wszystko inne, tak, a wszystko inne, no właśnie tak, i tu namawiajmy Państwa, tu namawiamy Państwa, natomiast wy kierujecie, trwają procedury, natomiast wy, wy kierujecie Państwo tylko pod jednym adresem, wiemy dlaczego, bo za chwilę wybory.